Warto o nim zrobić film, żeby pokazać jego ludzką twarz, ponieważ media znają zupełnie inną twarz Michała Wiśniewskiego.
Kostiumy, makijaż, kolorowe włosy i biżuteria. Takiego Wiśniewskiego znają wszyscy. Ten program pokaże go także, tak jak i tu, na wakacjach w Tajlandii, bez tego wszystkiego. Takiego, jakim jest naprawdę, ale zawsze ze swoimi ekscentrycznymi, czerwonymi włosami.
Jak traficie w kamerę, to was zabiję.
Pierwsze spotkanie było specyficzne, bo to były dosyć ciężkie czasy, że fonografia się rozwijała w Polsce i zajechał młody człowiek pięknym BMW w garniturze. Miał, to jest na pewno wszyscy to będą powtarzać, bo to była wtedy wielka anegdota, że dysponował kartami, wizytówkami, które były w formie kart kredytowych ze zdjęciem. Wszyscy sobie powtarzali, słuchajcie, przyjechał jakiś szaleniec, rozdaje wizytówki, które wyglądają jak karty kredytowe. No i wtedy wydał mi się pozerem.
Kaśka! Kaśka! Może pani poprosić Kaśkę? Cześć! Piosenkę ci napisałem!
Robi to, co lubi i chyba zdobył olbrzymią popularność, co denerwuje ludzi, którzy jakby, nie wiem, od zawsze na to pracowali, czyli chodzili do szkół jakichś tam teatralnych, muzycznych, całą swoją karierę pieli się po schodkach, a przyszedł nagle taki Michał Wiśniewski z domu dziecka, że tak powiem w cudzysłowie, i nagle zrobił karierę i podbił cały rynek polski.
Ludzi o wyrafinowanych gustach, no to Ich Troje jest w ciągu. <laughs> Nadal jest jednak trochę obciachem.
Michał Wiśniewski w naszym społeczeństwie chyba raczej pociąga kobiety, no i jeżeli panów, to chyba o innej orientacji po prostu.
Branża po prostu obraziła się na to, że ktoś tak inny od nas może odnieść jakiś sukces. I słusznie, dlatego że generalnie w zasadzie, jeżeli mogę powiedzieć jak z doświadczenia i z tego, co znam z historii, to tylko ludzie inni odnoszą sukcesy, a nie ci tacy sami.
Ułamało mi się ten od tego. Mam więcej biżuterii od mojej żony.
No bo twoja żona nie ma w ogóle.
Żeby była jasność. O, jeden jeszcze brakuje.
Taki?
Tak.
Thank you very much.
No dobra, to zjeżdżam.
Powiedz, możecie założyć taki filtr, żebym mógł papieroska na tym wygasić? Czy to by się strasznie stało? Nie, nie ma takich rzeczy. Nie, nie jestem facetem, który chodzi do pracy. O godzinie 10 wraca o 18, tylko ja mam zupełnie inny job, w związku z czym ja robię swoje dobrze. A przynajmniej tak jak ja chcę. Nie robiłem nigdy tego pod publiczność. Raczej jak się okazuje, się to publiczności może nawet nie podobać. Ale no wybacz. Mojej żonie się to nie podoba na przykład. No bo właśnie się różni to od tego standardowego schematu, który jest na co dzień, Boże. No wiesz, co dzisiaj opublikował ten, że Robbie Williams ściągnął z Wiśniewskiego i robi też show dla MTV teraz. Osbornowie się kończą i Robbie Williams wchodzi. Serio. Czyli wy też wychodzicie, tak? No to won. Żeby nie powiedzieć proszę.
Broda niżej. Super, totalnie en face odcinek. A nawet wolę ten profil, wiesz, ten. Wejdź na nogę bliżej. Polaroidy nie są jakby adekwatne są jakimś tam poglądowe, nie? Że tu będzie jakby równomierne światło. Lecimy?
To tylko fragment jednego z najczęstszych zajęć Wiśniewskiego.
Zajebiste światło jest.
Pozowanie do kolejnych zdjęć.
Wygłupiamy się totalnie. Faki, kopy, wszystko. Lecimy, naprawdę.
Fuck yourself.
Czy zawsze podczas sesji bawi się tak dobrze? Zobaczymy. Mamy na to 3 miesiące.
Czy mogę panu podarować mój obrazek?
Dziękuję panu.
Nie, to znaczy myślę sobie, że pan jest ponad religiami i wszystkim, ja mam tu pracownię, to jest moja praca.
Kto to jest?
Michał.
No w telewizorze go nawet widziałem, chociaż telewizor przeważnie wyłączony oglądam.
Podziwiam za sposób, w jaki zrobił karierę. Muzyka mi się nie podoba.
To jest muzyka dla mas, to raz.
Mi nie odpowiada ani wokalnie, ani wizualnie. Jest po prostu pajacyk.
No, z tymi kolczykami trochę przesadza i tak dalej.
Śpiewa, więc jest chyba artystą.
Bardzo ładnie śpiewa, ma piękny głos.
Zazwyczaj krytyce Michała towarzyszą jakieś nieludzkie, totalne emocje, kiedy się, nie wiem, piana po prostu leje strumieniami, padają obelżywe sformułowania, już nawet nie tylko pod adresem muzyki jako takiej, czyli propozycji artystycznej, ale pod adresem ludzi konkretnych. To bardzo mi się to nie podoba i tak naprawdę myślę, że z tego się biorą wojny na świecie, właśnie z takiego podejścia.
Co ja mam? <laughs> Nigdy nie starałem się udawać, no daj spokój. No oczywiście, że mówię chuj, mówię kurwa i tak będę mówił, bo tak mówię i każdy z was to mówi w domu. Częściej, rzadziej, ale mówi. Każdy ma chwile dobre i każdy ma chwile złe. I chyba się tutaj niczym nie różni od standardowego Polaka.
Michał Wiśniewski, jak twierdzi, niczym nie różni się od standardowego Polaka i tak jak standardowy Polak załatwia wymianę opon w swoim samochodzie.
Musicie to robić? Cześć.
O, dzień dobry. Jak tam?
Coraz większy.
Mama!
Tak, już.
Mama się robię straszne.
Chcemy prywatnie porozmawiać.
Wynocha.
Mam rachunek za
O, a jest już montowany?
Założone na pewno.
Panie. <laughs> I z języczkiem. <laughs> Nie, nie, dobra.
Jedna prośba tylko, bo ja go przez cały czas nie mogłem uruchomić, bo tam jest kod. Jakby ten pan wyłączył mikrofon i pan by mi podał kod, to ja bym nim przejechał na myjnię. Byśmy delikatnie.
Super, dziękuję. Nie chcę nawet tego pamiętać. <laughs> Co tu dopiero mówić. Jeszcze raz będę płacił.
Tylko do 18.
Już teraz będę płacił, o. To jest pierwsze zdjęcie mojego małego dziecka. Mam nadzieję, że dziewczynki. Widzisz go?
W ogóle go kocham. Za spontaniczność. Za to, że naprawdę umie spełniać i dążyć do celu, spełniać swoje marzenia. Jest bardzo kochający, wiesz, czuły. Super, naprawdę.
Kamery w domu Wiśniewskiego będą wszędzie. Nie wiadomo jednak, czy także w łazience. Podczas konferencji prasowej dziennikarze jako pierwsi mogli zobaczyć Wiśniewskiego właśnie w takim miejscu.
Jesteśmy w teatrze, kurtyna poszła w górę. Michał Wiśniewski na żywo do Państwa dyspozycji. Dzień dobry.
Każdy artysta w jakiś sposób stara się szukać nowych wyzwań. I ten program dla mnie, dla mojej rodziny, dla moich przyjaciół, którzy będą ze mną w tym programie, jest takim kolejnym wyzwaniem.
Chciałabym, żeby, wiesz, ludzie nie odbierali mnie tak dość negatywnie, bo pewnie jak każda kobieta w ciąży, ja też jestem kobietą w ciąży normalną i też mam swoje jazdy i płaczę, i złoszczę się, i rzucam talerzami i po prostu to są takie charakterystyczne objawy ciążowe. I chciałabym, żeby ludzie mi to wybaczyli.
Andy Warhol mówił, że każdy ma swoje 5 minut. Michał myślę, że ma już 15 minut i myślę, że może być nawet pół godziny. Jeżeli coś mu się nie stanie tutaj w tym pod kopułką tak zwaną, to myślę, że będzie wszystko dobrze. Jeżeli ludzie go nie wykończą, jeżeli ludzie go nie zaszczują, myślę, że jest na tyle mocny, bo tyle przeżył, że da sobie radę jeszcze nie raz zmieni sobie kolor włosów i zaśpiewa głupie, ale przyjemne piosenki.
Jest osobą, która nie kokietuje ani dziennikarza, ani publiczności, ani osób, z którymi nawiązuje prywatne kontakty. Po prostu kiedy używa przekleństwa, to nie zasłania przy tym ust i nie przeprasza. A kiedy się wzrusza, to się po prostu wzrusza bez względu na to, czy wypada się wzruszać w jakiś taki egzaltowany sposób mężczyźnie, czy nie.